Siedzi! Siedzi ryba! Siedzi. Siedzi kolejny sandacz. Jest ładny. Chyba się w końcu odpaliły i zaczęły brać. Siedzi. Siedzi. O kurde, szczupak. Szczupak będzie. Zobaczcie, zobaczcie tylko na to. Mega, mega żywy, silny. Siedzi sandacz i to jest ładna ryba. To jest dobra ryba. Piękny sandacz. O kurde, jaki to jest wielki sandacz. Zobaczcie tylko, jaka to jest wielka ryba, no naprawdę. Słuchajcie, ta ryba ledwo co się mieści w kadrze. Dosłownie muszę być mega wygięty i zobaczcie, jaka ona jest wielka. Siemano, witam was na kolejnym odcinku na kanale Bracia Okoń. Jak widzicie, jestem dzisiaj na łódeczce, a jako iż mamy 1 grudnia, to oczywiście sandacze. Jest to mój ulubiony czas na łowienie sandaczy, ponieważ można naprawdę trafić piękną rybę. Właśnie grudzień to jest ten czas, kiedy największe sandacze zaczynają swoje żerowanie. Jest dzisiaj naprawdę bardzo zimno, około 0 stopni. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj stałem nogą i jak widzicie, łódka jest cała w szronie, kokpit cały zamarznięty. No także co, bez przedłużania, ja się odwiązuję i płynę na pierwsze miejsce niedaleko, ponieważ dosłownie tutaj na szczecińskie bulwary, bo właśnie tutaj dzisiaj będziemy łowili. Mam ze sobą tylko jedną wędkę casting. Na początku zacznę sobie łowienie z werta, żeby zobaczyć, czy w ogóle ryby reagują. A potem na tą samą wędkę będę sobie łowił z łapy, ponieważ jest ona bardzo fajnie zrobiona i można łowić na dwie metody naraz. Także ja odpalam silnik, a wy oglądajcie odcinek. Powiem wam, że naprawdę będzie dzisiaj mega zimno. Cały pokład jest w takim szrono śniegu, a wiem, że potem przymrozi, także zobaczymy, ale wczoraj naprawdę sandacze mega, mega brały. Mój znajomy wędkarz Jakub, którego serdecznie pozdrawiam, zrobił 25 sandaczy razem z Olkiem, także naprawdę ładny wynik. No i cóż, zobaczymy, miejmy nadzieję, że dzisiaj też będą brały, bo jest o wiele, o wiele zimniej, chociaż wczoraj też było zimno, ale jest zimniej niż wczoraj. Ja nie wypływam jakoś daleko, płynę bardzo blisko tutaj na bulwary. Tu jest taki most kolejowy i właśnie pod nim dzisiaj spróbuję swoich sił. Ewentualnie potem jeszcze popłynę gdzieś dalej, może na bardziej dziką Odrę, jeżeli nic się będzie działo. No ale cóż, na razie sprawdzamy mety, które wczoraj grały. Także co, płyniemy na miejsce. I to właśnie pod tym mostem, który jest przede mną, zacznę łowienie. Jak na razie spróbujemy na verticala, zobaczymy, jak ryby się zachowują. Jeżeli jest fajnie, no to porzucam z łapy. Ma też być trochę mgły pod koniec mojego łowienia, także może być ciekawie. No dobra, ja powoli dopływam na miejsce, rozkładamy sprzęt i jak na razie vertical. Spróbuję sobie od gumy z normalnym ogonem. Na jaskółki łowiliśmy sporo, ale nie mieliśmy na nie jakichś super efektów, dlatego szattizik, główka 75 naprawdę spora. No i co, zakładam tą przynętę na wędkę i zaczynam łowienie. Patrzcie na to, normalny lód. Chcę to właśnie zdrapać, póki jeszcze mogę, bo jak to jeszcze gorzej zamarznie, to się już tego nie pozbędę, a to mi tylko będzie ozimniało. No i dobra, multiplikator ustawiony. Zobaczymy, czy jakieś sandacze będą chciały żerować.
O, wychodzi pierwsza rybka, ale nie chciała. No i słuchajcie, pierwsza miejscówka, jak na razie z werta totalnie nic, dosłownie jeden sandacz się podniósł, także jest słabo, ale być może to jeszcze nie jest ta godzina, ponieważ jest koło 17:30, także dosyć wcześnie. Pogoda na verticale jest dosłownie dzisiaj idealna, zero fali, ale jako już wiem, że są tutaj ryby, to spróbuję połowić z opadu, jakieś myślę 20-30 minut rzucania. Zobaczymy, jak nic się nie będzie działo, to zmieniamy miejsce i łowimy dalej na werta. Tak jak wcześniej wspominałem, łowię dzisiaj na casting, bardzo fajny zestawik, ponieważ mogę łowić i na werta, i właśnie z opadu. Plecionka 0,12, także naprawdę bardzo cieniutka, ładnie czuć opad. Zdecydowanie właśnie na castingu o wiele lepiej niż na zwykłej wędce, czuć to w łapie normalnie. No dobra, zobaczymy, mam nadzieję, że coś się wydarzy. Jak na razie podwójny opad klasycznie. Zobaczymy. To raczej było coś za bok. No i cóż, zmieniam miejsce, na tamte totalnie nic się nie działo. Mam nadzieję, że coś widzicie, jest mega ciemno. No i oczywiście szczecińska słynna Wenecja. Jak na razie zaczynam z opadu, potem wercik. No i cóż, zobaczymy. Główeczka 15, gumka w naturalnym malowaniu. Zobaczmy, czy są jakieś aktywne sandacze. No dobra, a więc obrzucałem sobie szczecińską Wenecję z opadu, ale niestety totalnie nic się nie dzieje. Wszyscy łowią z werta. Jedyne, co mogę zauważyć, to to, że właśnie wszyscy szukają, błądzą tych sandaczy, ale ewidentnie one wszędzie są, tylko po prostu jak na razie nie chcą brać, dlatego trzeba cierpliwie czekać, aż zrobi się trochę później i być może się odpalą. Ja właśnie przerzuciłem się teraz na werta, bo to będzie teraz najlepszy sposób, żeby cokolwiek złowić. Właśnie podczas tego, gdy one nie biorą. Założyłem teraz lżejszą główkę, 50. Na takie bardzo leniwe ryby często to się sprawdza. Ryby ewidentnie są przyklejone do dna. Mam nadzieję, że będą jakieś wychodziły i może zaraz coś się uda złowić. Właśnie gadam z Dominikiem, no i cóż, zostałem na Wenecji sam, były 3 łódki, teraz jest 0, sandacze totalnie nie wychodzą, dlatego właśnie zmieniam miejsce, płynę bardziej na dzikszy odcinek rzeki, chociaż nie taki super dziki. No a co, jak tam się nic nie będzie działo, to potem zostaną mi tylko bulwary. Także co, trzymajcie za mnie kciuki, a ja płynę na kolejne miejsce.
Prosto z zaczepu, ale niestety nie chciał wziąć. Ale już było blisko. Wyszedł, wyciągnąłem go z 5,5 metra na dosłownie 3. Także już naprawdę było blisko sukcesu. No ale zobaczymy. Dobrze się zapowiada. Dosłownie pierwsze spuszczenie na nowym miejscu. Także może coś tutaj się zadzieje. Kto wie. Jest ryba. Akurat się na nią rozpędziłem, ale chyba idealnie przed nią zdążę wyhamować. No jest idealnie nad nią przynęta. Zauważyła. O, idzie. Kurczę. Niepotrzebnie przyspieszyłem. Rybka się zainteresowała na drugim podejściu. No ale niestety nie uderzyła. No wychodzi, wychodzi. Uderzy. Aj, nie chciała. Ale zobaczcie, naprawdę ładny sandacz. No ewidentnie to jeszcze nie jest ta pora, kiedy chcą żerować. Ten ładnie właśnie szukał przynęty, ale niestety na branie się nie zdecydował. Jest sandacz przede mną. Tutaj jest taki zaczep i on zawsze tutaj stoi. Może uda się go dzisiaj złowić, zobaczymy. Ale nawet nie chciał wyjść. No i było wyjście ładnego sandacza. Naprawdę nie był mały, pod 70 cm mógł być nawet, także ładny sandacz, no ale niestety nie wziął, no. Nurtu praktycznie nie ma, woda stoi. Nie ma co się dziwić, że te sandacze nie biorą, nie mają w ogóle żadnego bodźca do uderzenia. I jak jakiś łaskawy się podniesie, to zero ataku. No, jest sandacz, wychodzi. Kurde, ale mega leniwe, naprawdę. Są tak strasznie leniwe. No, idzie, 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 idzie. Kurde, no słuchajcie, tak już blisko niego. Kurde, że on nie uderzył już. Był taki moment, że myślałem, że uderzy.
No ale niestety, nie skusił się. Kurde, no one tak nie chcą. Jest taka padaka. Zaraz jeszcze spróbuję na skółkę, bo może być tak, że są na tyle leniwe, że ten ogon może im nie grać. Zobaczymy teraz na taką jaskuencję. Czasami jak sandacze są mega leniwe, to właśnie ta zbyt agresywna praca je odstrasza. Dlatego teraz jaskółeczka do boju i lecimy. Jakieś sandacze tutaj były, dlatego spróbuję techniką opadu. Często tak jest, że jak na werta nie biorą, to biorą z opadu. Chociaż dzisiaj to są takie warunki, że trzeba czekać po prostu na ten moment. Słuchajcie, miałem piękne wyjście sandacza, takiego z 70, może nawet troszkę więcej. Mega leniwe, ale wyciągnąłem go z 8 na 5 metrów, także 3 metry do góry już naprawdę było blisko. No coraz bliżej. Zaraz może się zacząć. Patrzcie na to, nowe miejsce i zobaczcie tylko, ile tutaj jest białej ryby. No naprawdę masa. No ale zobaczymy, czy jakiś sandacz tutaj będzie się kręcił. Siedzi! Siedzi ryba! Siedzi. W końcu siedzi. Siedzi sandacz. Nic nie widzicie, ale walczy ładnie. I siedzi, mamy sandacza, kurde. Widziałem, że to się zaraz stanie. No odpaliły się, słuchajcie, odpaliły się i mamy to. I mamy rybę, słuchajcie, patrzcie na to. Bardzo żywa, ładnie powalczyła. Nieduży, ale jest. No i zobaczcie na to. Nie jakiś super duży, ale taki myślę z 56 jest. Naprawdę mega dużo ryb tutaj znalazłem. Rybka ma 55 cm. No i zobaczcie, nie brały, nie brały i w końcu odpaliły. Jest dzisiaj pierwsza rybka, taka 55 cm. Na rozpoczęcie naprawdę mega. Nie jakaś super duża, przed chwilą też branie ładniejszej ryby. O, ładnie poszedł. Myślałem, że nie przeżyje, ale pięknie. No także dobra, słuchajcie, ryby zaczęły brać. Mam nadzieję, że zaraz się uda złowić kolejną. Szkoda tamtej większej ryby, co mi spadła. No ale trudno się mówi. Fajnie teraz właśnie się aktywowały. Założyłem teraz właśnie gumę też z pracą własną. I od razu uderzył ładne zacięcie. Zobaczymy. Postaram się znaleźć jakąś fajną rybę i mam nadzieję, że zaraz się uda złowić. Słuchajcie, siedzi kolejny sandacz. Jest ładny. Jest ładny. Jest fajny sandacz, wyszedł z zaczepu. Teraz tylko, żeby go nie stracić. I siedzi, mamy go. Bardzo fajne wyjście, agresywne właśnie z zaczepu.
Szybko, bez zastanowienia, piękny strzał. No i cóż, naprawdę chyba się w końcu odpaliły i zaczęły brać. No, będzie naprawdę fajny sandaczyk. Zobaczcie na to. Piękny, naprawdę piękny sandacz, kurde. No i naprawdę się odpaliły, bo przed chwilą malutki sandaczyk, teraz większy i mam nadzieję, że zaraz się uda złowić jakiegoś konkretnego. No i spójrzcie na to. Piękny, naprawdę piękny sandacz. Jeszcze go nie mierzyłem, zaraz go zmierzę, zobaczymy, ile ma. Sandacz ma 64 cm. Zobaczcie na to, 0,64. Nie chcę go już dłużej męczyć, 64 cm. Może się uda dzisiaj złowić jeszcze większego. Piękny sandacz i niech wraca do wody. No wracaj, sandaczu, wracaj. Kurde, nie wiem, coś nie chce odpłynąć. Nie wiem, czy nie złapał trochę barotraumy. Nie wiem, trochę go powentyluję. Ale powinien pójść, mi się wydaje. No i cóż, słuchajcie, mam nadzieję, że mnie widzicie, ale niestety sandacz nie przeżył, nie ma co się oszukiwać. Czasami tak się po prostu zdarza, ale akurat zbliża się Wigilia, dlatego ja go sobie zabiorę na Wigilię. Właśnie dostał barotraumy, oczy mu wyszły i takie ryby dosłownie nie ma sensu wypuszczać, tym bardziej jak ja ją wypuszczam, a ona nie odpływa, dlatego takie jest wędkarstwo. No niestety, czasami ryby nie przeżywają. To była właśnie ta ryba, dlatego cóż, ja ją zabieram na Wigilię i łowimy dalej. No także cóż, piękna ryba, przepięknie wystartowała z zaczepu. Powoli sobie właśnie płynąłem, duża jaskuła, czyli to, co ostatnio się sprawdza. Ale rybka wzięła za samą dozbrojeczkę, dlatego mimo tego, że bardzo agresywnie wyszła, zapięła się za samą dozbrojkę i te ryby jednak nie są tak super jakoś agresywne. O, właśnie za mną jest sandacz. Próbuję go napłynąć zaraz. Ryby biorą dosyć delikatnie, no ale to dlatego, że jest bardzo zimna woda i w ogóle te ryby już nie są tak super agresywne. Dlatego naprawdę teraz każda ryba cieszy. Kurde, ładny sandacz był. Ładny sandacz był, ale nie uderzył, niestety. Wychodzi, wychodzi. Dobra ryba. Aj, no niestety. Kurde, słuchajcie, siedzi ryba. Siedzi sandacz i to jest ładna ryba. To jest dobra ryba. Piękny sandacz. O kurde. Słuchajcie, piękny sandacz. Jaki to jest wielki sandacz. Słuchajcie, mamy to, nice. Dobra, zmierzymy sobie go. Myślę, że 80 nie ma, ale 7 dyszek może być. Ale jest duży. Mega silny. Pięknie, pięknie powalczył, naprawdę.
Ile ma? 70, 74. Mam nadzieję, że to widać. Zobaczcie, tu jest 0 i tam jest 74, także piękny, naprawdę piękny sandacz, nowa życiowa z Odry. No i kurde, wiedziałem, że to się dzisiaj stanie. Naprawdę piękne wyjście sandacza przed chwilą i zobaczcie, nowa życiowa, jak ona pięknie wygląda. Słuchajcie, zobaczcie tylko na tego sandacza. Przepiękne, przepiękne atomowe branie. Piękna walka, no i kurde. I to jest moja życiówka z Odry. Myślę, że ma ponad 70 na spokojnie. No naprawdę, piękny, gruby sandacz. Jest taki ciężki. Zaraz go wam pokażę, jest mega silny. Ale jest ogromny, naprawdę. Jest taki ciężki, wielki. 74 cm. Nie mogę się doczekać, aż wam go pokażę. Zobaczcie tylko na to. Słuchajcie, ta ryba ledwo co się mieści w kadrze. Dosłownie muszę być mega wygięty i zobaczcie, jaka ona jest wielka. Zobaczcie na to. Piękny, tłusty, grudniowy sandacz, 74 cm. Nowa życiówka z Odry. Dosłownie naprawdę przepiękne branie. Ewidentnie był na jadzie, od razu pięknie uderzył. No i co, piękna ryba, 74. Wydaje mi się, że nie ma co jej dłużej męczyć. Zobaczcie tylko, jaka to jest wielka ryba, no naprawdę. Niesamowita grubość oraz wielkość. Patrzcie na to, jaka paszcza, pięknie pożarło. Pięknie pożarł jaskółę, 17 cm. No i cóż, nie ma co jej dłużej męczyć, naprawdę piękna, piękna, tłusta ryba wraca do wody. Coś pięknego. Wiedziałem, że się za niedługo odpalą. No także co, mam nadzieję, że was nie oślepiam, chociaż pewnie was oślepiam. Wypuszczamy, piękna bestia, niech wraca do wody. Rybka 74, nowa życiowa z Odry, wraca do wody. Chcę ją ładnie wypuścić. Piękna, naprawdę piękna ryba wraca do wody, spójrzcie tylko na to. No a więc dobra, może jeszcze raz na spokojnie po tej niesamowitej akcji. Ryba wzięła na dużą sajrę, 17 cm, w takim kolorku właśnie bardziej coś jak Fire Tiger, coś takiego, nie jestem za bardzo w tym specem. No ale cóż, naprawdę niesamowite branie. Już po samym holu widziałem, że to jest większa ryba, ale jak ona tutaj wyszła, to ja obstawiałem, że nie wiem, to jest taka 60, 65, a kurde, dopiero jak ją miałem w podbieraku i ją podnosiłem, to dopiero zauważyłem, jaka ona jest ciężka i jaka to jest ogromna ryba. Niesamowite, duży ogon, no naprawdę taki duży sandacz to już jest zupełnie co innego, inna bajka od tych właśnie mniejszych. No i cóż, ja dopiero przypłynąłem na to miejsce, dlatego lecę dalej. I cóż, miejmy nadzieję, że teraz po 80.
Siedzi. Siedzi. O kurde, szczupak. Szczupak będzie. Będzie szczupak, słuchajcie. Będzie, słuchajcie, szczupak. To jest sandacz? O kurde, czy to jest sandacz, słuchajcie? Czy to jest, słuchajcie, sandacz? To jest chyba sandacz. O kurde, ledwo co go trzymam jedną ręką. To jest chyba sandacz. O, nie, dobra, szczupak. Już myślałem, ale szczupak, słuchajcie. Ale szczupak. Już myślałem, że wielki sandacz około 80-85 cm. No naprawdę, jak się łowi tak po ciemku, to są niezłe niespodzianki. No ale dobra, fajna ryba. Naprawdę fajnie powalczyła. Całe szczęście miałem fluorokarbon, właśnie jakby przypon z niego. No bo bez niego mogłoby być naprawdę kiepsko. Kurde, to będzie naprawdę gruba ryba. Pod 90 myślę. Mega silny. No już myślałem, że to będzie sandacz. Szczupaczek wyczepiony, obślizgun. Jest taki gruby. Zobaczcie, zobaczcie tylko na to. Mega, mega żywy, silny. I jak on sobie tutaj tak stoi. Zobaczcie tylko na jego brzuchol. Jak ten jego brzuch odstaje, jaki on jest silny. Kurde, mega silna ryba. Około 84 cm gdzieś myślę. Coś takiego. No i słuchajcie, druga już dzisiaj naprawdę piękna ryba. 84, mega, mega silnego szczupaka. No naprawdę mega hol mi dał. Już myślałem, że będzie to wielki, wielki sandacz. No ale spójrzcie tylko na tą rybkę. 84 cm. Naprawdę mega tłustego szczupaka. Już myślałem, że będzie piękny sandacz. No ale cóż, takie niespodzianki ostatnio u nas na Odrze są bardzo częste. No i bez przedłużania obślizgun wraca do wody. Piękna ryba. Wraca do wody. Poszedł. Pięknie. No i cóż, słuchajcie, kolejna, naprawdę kolejna piękna ryba melduje się na pokładzie. Ja mam jeszcze jakieś 2 godziny łowienia, także naprawdę jest szansa jeszcze na ładną rybę. No ale cóż, ja dzisiaj naprawdę jestem mega wyłowiony. Ryby nie brały, odpaliły się momentalnie i zaczęły pojawiać się efekty. Piękne ryby, sandacz 74 cm, teraz taki szczupak. No i cóż, mam nadzieję, że teraz jeszcze powiększego sandacza, bo szczupak naprawdę jest mega obślizgły i całą mi łódkę tutaj ufajdał. No ale cóż, piękna ryba, dla takiej ryby naprawdę warto. Walczymy dalej.
No dobra, a więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Było naprawdę mega fajnie. Na początku ryby niezbyt chciały brać, no ale potem nadeszło odpalenie i naprawdę bardzo fajnie się udało połowić, czyli w podsumowaniu udało się złowić 3 sandacze, 55, 64 oraz 74 cm, nowa życiówka z Odry, także naprawdę mega. Do tego jeszcze szczupak 84 jako taka wisienka na torcie. Moim zdaniem mega udany wypad. No także co, wy napiszcie jakiś fajny komentarz o mojej życiówce, zostawcie suba, łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Bracia Okoń. Siemano.